Witam. W dniu dzisiejszym pokażemy Państwu, jak dokonać konfiguracji z aplikacją J X L Cam na przykładzie kamery F dziewięć. Na początku należy pobrać aplikację z Google Play czy z App Store i po jej instalacji należy włączyć urządzenie. Kamera powinna wyświetlić sieć Wi-Fi, która będzie widoczna w sieciach telefonu. Teraz powinna się pojawić. Jest to ta sieć o takiej długiej nazwie. Należy się połączyć z nią. Informacja o braku internetu jest to jak najbardziej prawidłowa, e, informacja dotycząca połączenia. Musimy tylko czekać na, e, dokładnie ten element w telefonie, który informuje nas o tym, aby sieć się nie przełączała z sieciami mocniejszymi. E, trzeba wybrać nie dziękuję. Gdy jesteśmy połączeni, jak w tym momencie jest brak internetu, należy przejść do aplikacji od kamery. W aplikacji oczywiście zezwalamy na wszystkie elementy, o które nas prosi. W tym momencie widzę, że mamy wszystkie zezwolenia już u-, udzielone i aby dodać ją do aplikacji, wystarczy tylko kliknąć plus, następnie wybrać pierwszą opcję, tu, e, połączyć się z naszą siecią Wi-Fi domową, do której chcemy połączyć kamerę. Wybieramy, że zawsze, czyli pierwszą opcję i tu wybieramy sieć Wi-Fi. Po wybraniu sieci Wi-Fi, do której my chcemy się połączyć, musimy chwilę odczekać, aż się oczywiście połączy. Ok, jest połączone. Wracamy do aplikacji, powinna się tu pojawić jej nazwa i tu wpisujemy hasło do sieci Wi-Fi, oczywiście do Państwa sieci Wi-Fi. Po wpisaniu hasła zatwierdzamy Next, oczywiście gdy hasło jest prawidłowe. E, w następnym punkcie e, aplikacja prosi nas, żebyśmy połączyli się z tą, tą siecią, którą wytwarza kamera, czyli klikamy te trzy kropki i łączymy się z siecią o tej długiej nazwie. Jeżeli sieci nie ma, należy najlepiej wyłączyć i włączyć Wi-Fi w telefonie jeszcze raz i połączyć się z tą siecią, tak jak na samym początku, i odczekać na informację. Zaznaczamy i wracamy do aplikacji. Ważne, żeby wrócić to strzałką albo cofnięciem na telefonie. Tu jak się pojawi ta sieć, klikamy dodaj kamerę, czyli add camera. W tym momencie będzie wykonywany proces logowania, dodawania do domowego Wi-Fi i rejestrowania kamery w tej sieci Wi-Fi. Trwa to w granicach dwóch do trzech minut, w zależności od szybkości internetu i szybkości telefonu.
Gdyby kamera się nie połączyła, należy sprawdzić, czy na pewno sieć jest to dwa przecinek cztery gigaherca oraz jest kamera niedaleko routera. W sytuacji słabego zasięgu Wi-Fi może się to nie połączyć, więc najlepiej wtedy zrestartować kamerę przez przytrzymanie przycisku M przez około piętnaście sekund i dokonać konfiguracji ponownie z prawidłową siecią i z bliskiej odległości. Gdy kamera została skonfigurowana, należy przycisnąć przycisk Next i kolejny raz Next. Tutaj jest informacja, że kamera została dodana z jej hasłem. W tym momencie mamy kamerę już online i dodaną do aplikacji. Możemy to sprawdzić sobie poprzez kliknięcie Play i postawienie kamery w jakimś tam miejscu, żeby sobie patrzyła. Mam w tym momencie obraz w czasie rzeczywistym na żywo. W górnym rogu, jak Państwo widzą, jest status baterii, który będzie na pewno nam spadał, ze względu, że tam jest bardzo mało bateria, więc zalecamy podłączyć pod zasilanie stałe. Także na czas działania powiemy oczywiście, co dają dane funkcje, które są zawarte w aplikacji. Pierwsza opcja to są alert, tak zwane informacje o detekcji ruchu. Druga opcja to włączenie dźwięku na żywo z kamery. A, okej. Z racji, że mamy podłączone słuchawki, tego dźwięku teraz słychać nie będzie. Trzecią opcją jest wykonanie stop klatki, czyli zdjęcia. Czwartą to jest nagranie wideo na pamięć telefonu, czyli włączenie i wyłączenie powoduje zapis oraz przejście do trybu pełnoekranowego. Tu możemy wtedy mieć lepszą jakość obrazu, jeżeli chodzi o obserwację, natomiast sobie cofnę, żeby przejść dalej. Opcja H D można zmienić na jakość Full H D, co pozwala na zwiększenie jakości obrazu, co od razu widzimy na załączonym obrazie w czasie rzeczywistym, że obraz jest dużo, dużo ładniejszy. E, opcja Horizontal Flip to jest obrócenie lewo-prawo oraz góra-dół. E, Pilot Lamp to jest informacja o wyłączeniu diody z kamery, żeby nie świeciła. I Day Night to jest funkcja trybu nocnego, która przełącza kamerę w tryb czarno-biały i uruchamia diody podczerwone, które doświetlają obraz w nocy na odległość tam około dwóch do trzech metrów, w zależności od pomieszczenia. Ja uruchomię sobie cały czas tryb zwykły. E, ok, jeżeli chodzi o dalsze funkcje, czyli na przykład e, obsługi karty pamięci, oczywiście trzeba taką kartę wcześniej włożyć do kamery. Ja to zrobię teraz.
Gdy karta została włożona, możemy przejść do ustawień przez klikanie trzech kresek, trzech kropek na górze. W opcji T F mamy informację na temat nagrywania. Dostępne są trzy możliwości w sekundowo sześćdziesięciu sekundach, stu osiemdziesięciu bądź trzystu. Ja sobie zatwierdzę sześćdziesięciu i zatwierdzenie górnym przyciskiem zatwierdza nagrywanie sześćdziesięciosekundowych plików wideo. Jeżeli chodzi o alerty, można uruchomić funkcję detekcji ruchu, która będzie nas informowała o danej detekcji poprzez kliknięcie opcji Motion Detection i czułość wybrania na przykład na High bądź Center. Gdy zostanie wybrana, zatwierdzamy ponownie przyciskiem górnym i wracamy do głównego menu. W tym momencie mamy informację o detekcji ruchu, które będą przychodziły w aplikacji. Po wykryciu takiego ruchu mm, będą one dostępne właśnie tutaj w tej funkcji Alter. Jeżeli chodzi o główne menu, tutaj mamy również opcję taką jak pobieranie danych z kamery, z karty pamięci, gdy będą tam nagrane, czyli te pierwsze kółko play z takim z taką strzałką oraz nagrane przez kamerę na pamięć telefonu dane, czyli zdjęcie i wideo, wybierając ikonkę folderu. Również to będzie zawarte tutaj w Photos. Wybór kamery to będą wszystkie, konkretnie w tej kamerze będą wykonane z tego urządzenia. O, tu jak widzimy, kiedyś były już wykonywane z tego urządzenia. Myślę, że w takim razie jest to wszystko, co oferuje dany model kamery. Jest to bardzo prosty sprzęt, także e, tutaj dużo funkcji nie będzie. Hmm, oczywiście również z poziomu tego panelu możemy dokonać resetu kamery do ustawień domyślnych przez Factory Reset. Ja to w tym momencie zrobię, ze względu, że kamera została już e, zademonstrowana i chcę ją przywrócić do ustawień domyślnych. Myślę, że to wszystko i ten film Państwu pomoże. Dziękujemy i do usłyszenia.